Krzysztof, uczeń liceum w Sokołowie Podlaskim. Nowotwór kości zaatakował nagle. Dzisiaj jest po amputacji ręki i kilkunastu chemioterapiach.
Całe nasze życie przestawiło się na to, by zapewnić synowi jak najlepsze warunki do leczenia. Czyli zawsze ktoś z nas jest z nim w szpitalu. To jest niezbędne przy tego typu chorobie, żeby on czuł bliskość kogoś, żeby ktoś go pogłaskał, potrzymał za rękę, przyniósł jedzenie takie, które chętnie zje lub myśli, że zje nawet, bo często przy chemioterapii nie da się tego w ogóle jeść. Kto nawet potrzyma, no właśnie, przy nudnościach, wymiotach, potrzyma miskę do wymiotowania. Także to jest, to są takie problemy, że, że no, nasza aktywność zawodowa równa się praktycznie teraz zeru, czyli takie podstawowe potrzeby musimy spełniać, musimy się wyłączyć, musimy rezygnować z jakichś chodzenia na imprezy, różne rzeczy, żeby jak najlepsze warunki zapewnić dla syna do pobytu tutaj w domu.
W szpitalu odwiedzali go znani artyści, sportowcy. To daje dobrą energię do walki z chorobą nowotworową.
Ja chcę, żeby takie właśnie marzenie Krzysia się spełniło, żeby on mógł wrócić do tej szkoły.
W pomoc Krzysztofowi zaangażowali się znajomi, bliscy i właśnie szkoła, do której tak bardzo chce wrócić.
Trudno powiedzieć o kwotach, rzędu kwot, jakie trzeba wtedy wyłożyć, bo my nic nie sumowaliśmy i takie bieżące nasze dochody po prostu, no to, to powiem, że tak <laughs> wszystko, nie wiem, gdzieś poszło, przeszło, nie wiem na co, na co. W ogóle człowiek wtedy, jeżeli przychodzi choroba, to człowiek nie patrzy na wydatki. Pierwsze, na co liczy, żeby było lepiej. I nie wiem, co by to miało być, to wtedy robi się wszystko, nawet może wbrew logice, żeby, <laughs> żeby po prostu było lepiej. Dlatego córka też zachowywała się bardzo tak, moje dziecko drugie po prostu od tego momentu nie miało żadnych potrzeb. Tak jak zwykła nastolatka zawsze chce tego czy innego, po prostu ona nic nie chciała. Ona miała wszystko i nic jej nie było potrzebne.
Bez pomocy i akcji charytatywnej trudno byłoby skutecznie leczyć zarówno Maćka, jak i Krzysztofa. Koszty opieki dla rodzin są ogromne. Nadzieja we wrażliwym środowisku, które chce pomóc nieść ciężary.
To jest coś pięknego, kiedy można spotkać na swojej drodze cierpienia ludzi, którzy cały czas bez, bez nawet naszej prośby nas wspierają. Także mówię, to jest, to jest szkoła, nasze środowisko też małe, gdzie mieszkamy, ludzie znajomi. Ja chciałabym powiedzieć, żeby każdy po prostu w swoim środowisku rozejrzał się, czy nie ma takiej osoby, której ta pomoc jest potrzebna. Bo to jest jeden procent, wydaje się, że niewielka kwota, ale jeżeli to jest kilka osób, kilkanaście, później sto, dwieście, zbierają się duże pieniądze, które ułatwią komuś drogę ciężką w walce z chorobą. Chorób jest dużo i dzieci potrzebujących jest bardzo dużo, dlatego warto pomóc, warto pomóc dzieciom, bo dzieci są takie, że cierpią, później się śmieją, jak troszeczkę jest lżej i za ten uśmiech.
W którym momencie okazało się, że to szkoła przejmie zarządzanie akcją charytatywną?
Trudno powiedzieć, bo y, tak naprawdę do nas wieść o chorobie Krzyśka trafiła zaraz po Nowym Roku. A że cała sprawa okazała się, no, wyszła na jaw jakby przed samą Wigilią, czyli, czyli chwilę po. I w zasadzie y, to był moment, kiedy natychmiast, szczególnie klasa druga A, klasa Krzysztofa, y, zaczęła myśleć nad tym, jak, jak możemy się, co, w czym możemy pomóc. Na początku oczywiście między nami nauczycielami rozmawialiśmy o, o, o formach nauczania, co, co zrobimy, ale chwilę potem już po, pojawiły się rozmowy na temat, panie dyrektorze, robimy akcję, no trzeba pomóc. Wiadomo, że jeszcze wtedy nie było mowy nawet o y, amputacji ręki, nie było mowy o tym, że potrzebna będzie proteza, ale każdy zdaje sobie sprawę, że przy, przy tak, tego typu chorobie potrzebne są pieniądze, więc, więc to, był, to, był, to były pierwsze dni czy tygodnie, które, które od, od momentu, kiedy dowiedzieliśmy się o chorobie Krzyśka.
Jak pan sądzi, czego uczy nas dobroczynność?
Nie wiem, nie wiem, czego uczę, ale wiem, co wywołuje, yy, bo, bo nie jest prawdą, że w całej tej ak- na całej tej akcji yy, korzysta Krzysiek. Korzystamy wszyscy. To jest coś, co powtarzamy sobie tutaj nawzajem. Każdy z nas z tej akcji wychodzi z większym sercem. My korzystamy, bo się uwrażliwiamy, bo, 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 bo wzrasta nasza, nasze człowieczeństwo, na, rośnie nam serce. My jako wychowawcy, nauczyciele czujemy bardziej z tego typu akcją, z każdym etapem tej akcji, jaka jest rola nas, wychowawców, nas, nas dorosłych. Patrzymy też na młodzież, tak fantastycznie zaangażowaną i To jest rzecz, która jasne, że wywołuje też wiele wzruszeń, emocji, ale to nie, na emocje, nie o emocje tutaj chodzi. Ale, ale dużo się uczymy nawzajem, czym tak naprawdę dla siebie jesteśmy. Bo oprócz tego, poda-, posłużę się przykładem wychowawcy, że jest to nauczycielka matematyki. To dzisiaj w całej tej sytuacji okazuje się, że to jest mniej istotne, że ona ich naucza matematyki. To o wiele istotniejsze jest to, że ona uczy tych młodych ludzi, jak postępować w takiej sytuacji, kiedy bliźni potrzebuje pomocy. I to jest o wiele istotniejsze. I, i, i tego my uczymy jako nauczyciele, ale uczą się też uczniowie nasi. Co robić w sytuacji, kiedy ktoś obok mnie jest w potrzebie i sam sobie nie poradzi. Więc wszyscy na tym korzystamy. Ta akcja ma wielowymiarowy charakter. Korzysta też całe środowisko, bo yy, to jest małe miasteczko, gdzieś tam powiat na, na wschodnim Mazowszu czy zachodnim Podlasiu, yy, ale, ale każdy patrząc na tę akcję, bo, bo ona zatacza bardzo szerokie kręgi w całym naszym powiecie, yy, no z jednej strony się cieszy, każdy jest dumny, że tak, tak to, to wychodzi, że społecz-, społeczność ziemi sokołowskiej jest tak ofiarna, ale z drugiej strony każdy patrzy i myśli sobie, bo przecież Krzysiek nie jest pierwszą osobą, ani na pewno nie ostatnią. Że, że być może jest to też taka